Szanowni Państwo, z okazji tego jubileuszu składam Wam najserdeczniejsze gratulacje za godne przeżycie tej pięknej, długiej, wspólnej drogi życia. Dziękuję za bezcenny wkład pracy i serdecznych uczuć w dobre wychowanie kolejnych pokoleń oraz ofiarną pracę na rzecz rozwoju naszej małej ojczyzny, naszej gminy. Życzę Wam, drodzy jubilaci, długich, pogodnych lat życia, spędzonych w jak najlepszym zdrowiu i zadowoleniu. Stawiania sobie jeszcze nowych celów i ich realizację, a także realizacji tych celów, które sobie postawiliście przed sobą 55 lat temu. Wszystkiego najlepszego.
Szanowni jubilaci, w dowód waszego społecznego uznania dla trwałości małżeństwa i rodziny, na wniosek burmistrza miasta i gminy Strzelin, pani Doroty Pawnuk, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Bronisław Komorowski, przyznał państwu medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Z całego serca gratuluję państwu tego wyróżnienia, jak też pięknego jubileuszu i jednocześnie życzę wielu kolejnych lat przeżytych w zdrowiu, miłości i wzajemnym szacunku, radości z każdego kolejnego dnia oraz wszelkiej pomyślności, byśmy mogli świętować wasze kolejne jubileusze, bo tylko, drodzy państwo, ludzie, którzy się kochają z całego serca, nigdy się nie starzeją. Obecnie bardzo proszę panią burmistrz Dorotę Pawnuk o dokonanie aktu dekoracji.
Proszę o powstanie. Tak, od prezydenta z różą, z dwoma różami. Postanowieniem z dnia 16 maja 2014 roku pani Stefania Frydrych odznaczona została medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Gratuluję serdecznie. Postanowieniem z dnia 16 maja 2014 roku pan Jan Frydrych odznaczony został medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Gratuluję.
Tylko miłość potrafi zatrzymać czas. Szanownym jubilatom, państwu Stefanii i Janowi Frydrych, serdeczne życzenia z okazji 55. rocznicy ślubu, kolejnych dni, miesięcy i lat pełnych szczęścia i radości, ciągłego uśmiechu na twarzy, jak również tego, aby cieszyć się życiem w każdym jego momencie. Burmistrz Dorota Pawnuk, kierownik Urzędu Stanu Cywilnego Marek Charowski. Wszystkiego dobrego. Proszę bardzo, pan kierownik.
Również wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności. Przede wszystkim zdrowia życzę. Również wszystkiego
To jest najważniejsze, zdrowie.
Zdrowie, reszta sama przychodzi. To na Pani ręce.
Na pewno tak.
To co, moi drodzy Państwo, Pan kierownik
Zakończymy
naleje szampana, wypijemy to i zaśpiewamy 100 lat.
O nie, to dobrze.
Momencik. Pan może położy na sekundkę, tak? O. Tak. Proszę, Panie burmistrzu, proszę bardzo. Państwo.
No to, szanowni Państwo, 3, 4.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje.
A kto
Z nami nie wypije, niech się pod stół skryje.
To co, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego życzymy Państwu z całego serca.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Dziękuję bardzo. Tylko zdrówka.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
To wnuczki, tak?
Tak. To jest moja córcia i córcia, dwie wnuczki i wnuk. Jeden zięć, drugi nie dotarł. To jest dorobek żywota, pani burmistrz. Tak wygląda.
Tak, najważniejsze. Co najważniejsze.
I mam jeszcze śliczną prawnusię.
Tak, dziewczynkę?
Tak, 2 latka.
No to przewaga dziewczyn jest.
Ozdoba całej rodziny.
Tak, tak.
Przewaga kobiet, przewaga kobiet, tak.